Dobra, idźmy do faceta, idźmy na... Kurwa nie, ja chcę, żeby ona umarła. Nie ruszam się stąd, dopóki ona nie umrze. Chodź, Johnny.
No co tam, mała?
Polepszymy nasze stosunki. Boże, to jest moja ulubiona teraz, to jest moja ulubiona persona w tym domu obecnie. Typiara przyszła pogadać i chuj, została zamknięta. Uwaga z ostatniej chwili. Typiara se przyszła pogadać i chuj, została zamknięta. Będziemy łapać każdego, kurwa, kto tu przyjdzie. To będzie... O kurwa, brzusz, parówka jej urosła. Bułeczki rosną, co jest? Jasny gwint. Towarzystwo, no zawsze możesz iść tutaj pogadać do Jolanty. Przez okno oczywiście. Czy ja mogę jej coś zrobić tam jeszcze? Coś jej dać ciekawego. Że trutkę na szczury, żeby mogła tylko to jeść. Damy jej stojak taki. Masz, może ci się przyda. No a nie, bo jeszcze wyskrobię kurwa w ścianach dziurę i wyjdzie. Damy jej co innego. Dobra, damy jej krzesło. Albo nie, krzesło to jest za dużo. O, damy jej misiaczka takiego. Albo kawałek gliny jej damy. Lamorożec? Damy jej kawałek gliny, masz. Wygląda jakby się zesrała tutaj. To jest jej kawał. To robi coś z tej gliny. Dobra, i se poszła se spać. No ale ona z głodu to już dawno chyba powinna umrzeć, co? Ale ona chyba nie umrze, mi się wydaje, że ona jest nieśmiertelna. Ty, bo ona coś z tej gliny czaruje. Ja się boję, że ona wyczaruje jakiś pojebany... 120 glina kosztuje, to jest ciekawe. Masz noże, jakbyś chciałaś skrócić swoje cierpienie. Czemu on nie może iść spać teraz, bo co, bo jest za zmęczony? Co ty chcesz? Skorzystaj. No i się wysrała i gitara. O ty, ale brzuszek! Jakie cycuszki ma. O, poszła pogadać z Jolantą. <laughs> A Jolanta zajęta, no co? Zaprośmy Johna.
Raz, dwa, trzy, ho!
Johnny śpi. Kurwa, no to niech się obudzi, On ma moje dziecko, on jest ojcem mojego dziecka. Mam nadzieję, że chociaż alimenty będzie płacił, jak się nie będzie nim zajmował. Czemu nie chcesz tego sprzątnąć? Nie wiem, wy to widzicie, jak ona jest upośledzona? No kurwa, weź to! Aha, no dobra, jesteś kurwa nienormalna. Jak ona tutaj? No zdychaj już, kurwa! Bierz te noże i do roboty, kurwa. <laughs> Nie no, żartuję. Nie wiem, czy ja mogę tu zrobić coś takiego? Tego nie można usunąć? Dobra, to damy jej, żeby chociaż... <laughs> żeby jeszcze tam coś kurwa sprzątać. Dawaj, każdy kurwa ten, każde naczynie będziemy jej dawać teraz, nie będziemy tego sprzątać. Musimy zaprosić do tej parceli tego Johna w końcu, no to musi przyjść. O Jezu. Masz chwilę pogadać? Nie.
Oh, can you see?
<laughs> Ona by mogła spytać, czy mam chwilę pogadać. Czekaj, naprawiam kran, chwilę, dobra? Siema, kur... To u ciebie, Johnny. Ty, czy ona rodzi, czy co? O! Umarła! Umarła! Nie żyje! Dedek, to już jest koniec. I ja przyszedł kościół. W telefonie sprawdza, jak się nazywa. Maślanka, mogę podpowiedzieć. Co ty tam masz? Ty, ja tam widzę tę kartę historii.
Normalnie bierze ją za światy, co tu się odpala, ty? Ale co ty kurwa, co ty tam? Kim ty to załatwiasz? Z diabłem teraz jakieś formalności? Zdechła z głodu, ty musisz to napisać? Weź sprawdź testament, komu spisała ten. No bier ją już! No ile będziesz się sprawdzał? Jak widzisz, urządziłem jej, w sensie urządziłem jej tutaj. Noże dostała, miskę śmierdzącą. A on se tak tu będzie. Mogę z nim pogadać? Prosi o życie? Nie. Nie po to ją zabijam, żeby ją wskrzeszać teraz. O! Ale ją zgarnął! Ja pier... <laughs> Śpi. Świętej pamięci. No normalnie mam jej k***a prochy, ty. Nie no, jak to idzie na ozdobę gdzieś. Czekaj, kredensik aż se zrobię, no to... Nie no, ja muszę mieć jej prochy, to jest niesamowite, kurwa. Ja zrobię gablotkę całą na w ogóle prochy ludzkie. Dzięki, jesteś kotem, zawołaj. Nie pier... A on nie ma jak... <laughs> Nie ma jak przejść, przecież tu nie ma drzwi. Dobra, już ci robię. Dobra. A to. No idzie do mnie, idę z nim mroczny kosiarz, kur... Dobra, ty. Siema, kosiarz! Co to? Jolanta? Ty co? Jak Jolanta? To jest Jolanta? Gadka na podryw? Kosiarz. Co ty gadasz? Nie gadaj. Mogę mieć z nim dzieciaka? A, on nie, chyba nie może miłości pokazać, co? Narzekaj na rachunki, no nie wiem, on chyba nie płaci, to nie będzie wiedział, o co chodzi. Nie no, normalnie gadam ze śmiercą, o co tu chodzi, kur... Ciupapi munianio. Jest nieswój? Dlaczego? Jest zawstydzony? Oj, zawstydził się kosiarz, co jest, kur... Ty masz go w znajomych teraz?
No co tam, mała?
<laughs> Mam kosiarza w znajomych! Rozmawiaj, ja ale normalnie sobie zgadam z chłopem. Boże, jakie to się opłacało, kur... W ogóle. Ona jest z nim w dobrych relacjach teraz? Czemu ja mam Jolantę? Czy ona tu jeszcze ze mną dziś jest? To jest Jolanta. Opłakuj, wyryj epitafium, uwolnij ducha! Co się odpala? O kur... Co, gadamy sobie. No i szczęśliwy. Zrób w ogóle jedzenie. Zrób jedzenie szybko, kurwa, dla tej. O Jezu, kurwa, skurwa. Co jest? Nie no, Grzegorz, sorry, ale ja zaraz idę do pracy, a ja mam tutaj ważnego gościa, wiesz? Zachęć do sprawdzenia, jak dziecko kopie. No nie gadaj. Normalnie mi sprawdza bebecha. Ale super bebech. Ja dole, co się tu dzieje? On jest szczęśliwy i jakbym teraz z nim zafiltrował, to co by się stało? Dobra, czekaj, muszę zjeść. Zniknął! Ale kurwa ja! Zniknął szybko w ogóle chłopak. Nie no, zajebista ta gra jest. Co tu się dzieje w ogóle? Ja mogę sobie ducha jeszcze przyzwać. Czemu ona jest nie swoja, jak ona nie żyje? Ale co to jest wyryj epitafium? Co to jest epitafium? Epipatafia? Nie wiem, co się dzieje, kurwa. Ja chcę mieć dziecko z tą śmiercią. Boże, jak ja będę miał dziecko ze śmiercią, ja będę najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Ale jak w ogóle mało to, jak to ciężko. <laughs> Ja jest martwa w ogóle. Ty, jak taką ma parówę! Co tu się dzieje? Bo ona zaraz będzie rodzić w ogóle. Niesamowita ta gra jest. Tyle możliwości. Czemu oni nie chcą tego sprzątnąć? No co jest z wami? No nie mogę sprzątnąć talerzyczków znowu, no jakieś problemy są, no. Nie, dobra, ja już muszę przestać, bo to jest za dużo dla mnie.